Wszystkie historie o duchach są prawdziwe, bo prawdziwe jest to, co ludzie przeżywali w danym miejscu. Prawdziwe jest to, że mieli z czymś kontakt.
Zadziwiające jest to, że znaleźli te zwłoki dokładnie w miejscu, gdzie był duch.
Mówi się, że był to trup Rosjanina, który został schwytany na przeszpiegach. Powiesili go. Kiedy trupa pochowano, zjawa w zasadzie znikła. Są takie historie, które są trudne do pokazania w racjonalnym świetle i one są najciekawsze. W drugiej połowie października dwa tysiące pierwszego roku w krakowskich Witkowicach doszło do wydarzenia, które przysporzyło temu miejscu miana polskiego Blair Witch. Grupa studentów wybrała się tutaj, aby świętować zdaną sesję poprawkową, po czym wszyscy zniknęli, a ich ciał nigdy nie odnaleziono. Początkowo no, nikt nie wzbudzał alarmu, no bo mogli pójść w tango. Kiedy minęło parę dni i nikt nie wracał do domu, to bliscy zaczęli się niepokoić, dali znać na policję.
Tak.
Kiedy patrole policji zaczęły przeczesywać to miejsce, znaleziono ponoć zdjęcia. Zdjęcia, które przedstawiały takie zamazane postaci, jakąś dziwną poświatę.
Zdjęcia przez tych studentów wykonane.
Tak, i ślad się tutaj urywa. Nikt nie wiedział, co się stało z tymi studentami.
Zniknęli, rozumiem.
Zniknęli zupełnie bez śladu. Czy gdyby kopać głębiej, wśród korzeni drzew znaleziono by wreszcie ludzkie szczątki? Tu, gdzie teraz wchodzimy, prawdopodobnie widziano ich po raz ostatni.
Co o nich wiemy w takim razie?
Wszystko to, co było podane na stronie, która opisywała tą historię.
No ale jak wy to czujecie? Myślicie, że to naprawdę mogło się wydarzyć?
Nie, no ta historia jest całkowicie zmyślona, mimo że opisywały ją no, wszystkie lokalne media. Ona gdzieś poszła w świat, ale no nie jest prawdziwa. Ta historia zawiera wiele elementów, które powinny wzbudzić naszą czujność.
Policja, którą też wypytałem o to, czy wiedzą o tej, o tej całej sprawie, oficjalnie zaprzeczyła. To by oczywiście pasowało do narracji tej legendy.
Tak, tak, że wielkiego spisku, że policja jako władza świecka mówi nie szukajcie, to jest, ma jakieś konszachty z mrocznymi siłami, ale druga strona światła mówi nie, będziemy walczyć, będziemy szukać.
Natomiast
Ale takie opozycje binarne, e, czyli tutaj mamy jedną bardzo złą stronę i jedną bardzo dobrą, to jest bardzo charakterystyczne do wszystkich mitów i legend.
pierwszy kontakt ze zjawiskami paranormalnymi był taki, że po prostu jako student razem z grupą znajomych poszedłem do nawiedzonego miejsca. W mojej grupie były osoby, które należały do okultystycznego bractwa i zaczęły odprawiać rytuał w tamtym miejscu, mając wywabić tego ducha. I ja kompletnie nie wierzyłem, że coś się tam wydarzy. Natomiast w pewnym momencie poczułem przyciąganie tego budynku, a później moi przyjaciele mi mówią, że nie mieli ze mną kontaktu. I ja pamiętam z tego bardzo niewiele. Pamiętam wrażenie, że coś stoi na schodach i że to coś jest zbudowane z emocji, bardzo złych emocji. To mógł być jakiś epizod psychotyczny, czy zasugerowałem się w jakiś sposób, bo później wyszło, że ta historia o tym budynku jest zmyślona. Faktycznie doszło do czegoś w tym miejscu, I ja wtedy pomyślałem, muszę to zbadać, muszę się dowiedzieć, dlaczego ja tak zareagowałem na to miejsce, dlaczego w ogóle to miejsce jest nawiedzone.
Chłopaki, mnie przede wszystkim interesuje prawda i zawsze pasjonowały mnie historie paranormalne, historie o duchach, ale kiedy zacząłem przygotowywać się do tego materiału, odniosłem wrażenie, że wielu tych badaczy, researcherów no trochę podkręca te historie, jakoś tak zmienia fakty, żeby one były nośne, żeby się o nich mówiło.
Mhm.
Mam wrażenie, że wy jesteście w tym racjonalni, no i takich racjonalnych wytłumaczeń tych historii też oczekuję.
To, o czym zapominają niektórzy badacze takich nawiedzonych historii, to to, że każda taka historia o duchach ma zakorzenienie w ludziach i przede wszystkim w historiach ludzkich, które nierzadko są dużo bardziej straszne niż ta historia o duchach. A może to było tak. Ktoś usłyszał o nawiedzonym domu w Witkowicach, ale kiedy mu się przyjrzał, stwierdził, że miejsce to nie nadaje się do opowieści o duchach ze względów wizualnych. O wiele ciekawszy jest las, na którym obecnie stoję. Właściciel tego domu e, przygarnął dwie Żydówki, matkę i córkę, żeby chronić je przed gestapo. Los się od niej odwrócił, bo właściciel po prostu je oddał gestapo. Dalsze ich losy nie są znane. Natomiast mówi się o tym, że one rzuciły na ten dom, na to miejsce żydowską klątwę, ponieważ właściciel zaraz po wojnie, tutaj niedaleko, został zastrzelony. Nigdy tego zabójcy nie znaleziono. I co najciekawsze, na tym ta historia się nie kończy, bo w latach sześćdziesiątych tutaj następni właściciele domu padli ofiarą kolejnej tragicznej historii. Pan domu zostawił swoją żonę i swoje dwie córeczki same. Pani domu nie wytrzymała tego i powiesiła się, osierocając dwie małe dziewczynki, które no, prawdopodobnie znalazły jej ciało. Nie mówi się tutaj o duchu, nie mówi się tutaj o żadnych zjawiskach paranormalnych, mówi się o klątwie, która jest wynikiem tych historii.
W tamtym domu było tak, że to się czuło takie odrętwienie, że trzeba było się przyzwyczaić do atmosfery w domu, bo ona była po prostu straszna, taka paraliżująca.
Mhm.
Czuliśmy taki strach, że coś jest. Ja nie mogłam zasnąć, czasami czułam, że coś jest po prostu. Nakrywałam kołdrą głowę i jak była ta kołdra napięta, to takie jakby coś pukało mi w tą kołdrę.
Mhm.
Michał daje bardzo dużo głosu swoim rozmówcom, którzy opowiadają o swoich ciężkich doświadczeniach i on nie komentuje tego.
Jesień tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Obsługa fortu Grębałów zostaje zaalarmowana pobliskimi strzałami. O wszystkim informuje ranny w rękę kapral Makarucha. Wkrótce jego imię miało być kojarzone z jeszcze jednym słowem. Kłamca. Pod naciskiem przesłuchujących go wyższych stopniem okazało się, że Makarucha namówił ułanów, żeby sfingowali napad, ponieważ on sam, nudząc się, strzelał do zajęcy. Kapral został zdegradowany.
I co dalej? Dlaczego się tutaj znaleźliśmy? Miało straszyć.
Historia na sfingowaniu napadu się nie kończy, ponieważ kapral, kiedy odzyskał zdrowie, wrócił tutaj, powiedział, że tak naprawdę jego zeznania są zupełnie inne. Zmienił je. Tym razem powiedział, że widział ducha. Okazało się, że w tych korytarzach, tych przestrzeniach zaczęto widzieć zjawę. Z uwagi na to, co się tutaj wydarzyło, kapelan odprawił egzorcyzmy, a kiedy to nie pomogło, podczas prac ziemnych tutaj na terenie fortu znaleziono trupa, który był dokładnie tam, gdzie po raz pierwszy Makarusze objawiła się zjawa. Dalsza historia mówi, że Makarucha ostatecznie otrzymał pochwałę i przywrócono go do rangi kaprala, zaś opowieść o duchu powtarzana była z ust do ust aż do rozpoczęcia drugiej wojny światowej. Po jej zakończeniu i w latach następnych fort marniał coraz bardziej, by ostatecznie przejść do rąk prywatnych. O duchu nikt już prawie nie pamięta, chociaż pracownicy mówią, że podłoga w zabytkowej części fortu skrzypi czasami podejrzanie.
Też ponoć spotkaliśmy ducha. Jeden był tutaj na korytarzu przy wejściu do studni, a oprócz tego na ujeżdżalni konie się bardzo bały jednego miejsca. Potem się dowiedziałem, że prawdopodobnie w latach sześćdziesiątych ktoś tam popełnił samobójstwo.
Na wzgórzu Lasoty co noc, dokładnie o północy, pojawia się duch księżniczki. Jest to kobieta niebywałej wręcz urody, pilnuje nieprzebranych skarbów ukrytych gdzieś pod kościółkiem w miejscu jej pochówku. Tu leży ciało sławetnej Magdaleny Lerowej, obywatelki tutejszej, osiemnastego października tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego zmarłej,
Pochowany prosi przechodzących.
o pozdrowienie anielskie. Zaś śmiałek, który spotkał Czarną Damę, miał wydać fortunę tylko na siebie, nie spełnił tych warunków i kiedy wrócił, rozłoszczona zjawa urwała mu głowę i zrzuciła ją w stronę zbocza. To, co jest bardzo ciekawe, to pochówki, które odkryto w okolicy tego kościółka, pod kościółkiem i bezpośredniej jego bliskości. Niezwykle jest to, kogo tutaj pochowano. Mówi się o grobach dzieci, mówi się o grobach noworodków, ale dlaczego te groby się tutaj znajdują? No to tego niestety nie wiemy i możemy tylko przypuszczać.
No i paradoksalnie jest tutaj jeden grób, który łatwiej nam zinterpretować niż te groby dzieci czy płodów, mianowicie grób nastolatka z krępowanymi rękoma, pochowanymi twarzą w stronę ziemi. Prawdopodobnie jest to pochówek wampiryczny, których na tym terenie było bardzo dużo, czyli ludzie twierdzili, że pewna osoba po śmierci wstaje i zaraża śmiercią innych ludzi, czyli jest upiorem i można się zastanowić, czy ten domniemany grób wampiryczny nie jest przypadkiem ofiary zakładzinowej pod tym kościołem. Jest taka wiara, która występuje tak naprawdę na całym świecie, że jeśli złożymy ofiarę z człowieka, budując jakiś obiekt, to ten obiekt będzie trwalszy. I być może o to chodziło i o to, żeby ten obiekt też nabrał pewnego rodzaju mocy.
Tam na płocie wisi smoczek. My go nie kładliśmy. On tu cały czas leżał.
Tak, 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 to są te klimaty. Takie rzeczy, że ktoś zostawia rzeczy związane z dziećmi, to się zdarzają na tym cmentarzu, chociaż głównie przy tym grobie dziecięcym.
No ale ważna też w tej historii jest symbolika, nie?
Powiedzmy sobie jeszcze jedną rzecz, że ten cmentarz jest związany też z historią słynnego okultysty z drugiej R P, Czesława Czyńskiego, znanego też pod pseudonimem Hunar Pchawa. Tutaj zostało pochowane dziecko z jego legalnego małżeństwa, a ten człowiek no, miał wizerunek, tak mu wykreowano jako satanisty, którym prawdopodobnie nie był, ale z pewnością był człowiekiem no, dość ciekawym. Szukałem grobu tego dziecka i już go nie ma. Co sprawia, że ludzie chcą opowiadać sobie te historie i że chcą wierzyć w duchy. Za tym kryje się bardzo ważna ludzka potrzeba, ale też ucieczka. Co mają powiedzieć rodzice, którzy stracili dziecko? To jest jeden z takich najgorszych doświadczeń, jakich można doświadczyć w życiu. No i jak opowiadamy na przykład o tym, że słychać gdzieś płacz dziecka, czyli że te dzieci istnieją po tym śmierci, nieważne czy płaczą, to one są, to to jest budujące.
Michał, spotkałeś kiedyś ducha?
Parę razy się zdarzyło. W domu na Kosocickiej widziałem jakąś obecność. W hotelu koło Wrocławia słyszałem kroki.
Jak to wyglądało? To była jakaś postać wizualnie dostrzegalna?
To było coś bardziej, co czułem. Wiesz, ja byłem wtedy w takim dziwnym stanie psychicznym. Było to faktycznie takie zdarzenie, które zapoczątkowało moją całą tą historię z nawiedzonymi miejscami.
Po co ty to robisz?
Właśnie po to, żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie.
Gdybyś zyskał sto procent pewności, że duchy istnieją, spotkałbyś, miałbyś kontakt.
Gdybym miał kontakt i zdobył sto procent pewności, to po pierwsze, moje badania by się zakończyły, po drugie, ja bym się ucieszył i po trzecie, nie mógłbym się już nazywać badaczem.
A kim?
E, wierzącym. Mój główny strach personalny polega na tym, że po śmierci nie ma nic kompletnie. Przestajemy istnieć. Jak o tym pomyślę, to wtedy czuję strach. Jak leżę w nocy w łóżku albo budzę się wyrwany ze snu z tą myślą, że umrę, to perspektywa, że umierasz i nie, nie ma nic dalej, jest o wiele bardziej przerażająca niż to, że w danym nawiedzonym miejscu jest jakiś duch. Jeśli bym go zobaczył, jeśli bym go na tyle mógł przyswoić, że faktycznie bym w niego uwierzył, no to mógłbym poczuć się lepiej. I to jest tym moim motorem napędowym do pisania historii o duchach.